Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam Was na Hawajach, na farmie, na której jestem już ponad miesiąc i chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak tutaj pracujemy. W zasadzie praca to jest dużo powiedziane, bo to jest jakby taki wolontariat trochę. W każdym razie robimy różne rzeczy na farmie, dbamy o owoce, dbamy o nasze otoczenie wokół, więc chciałam Wam pokazać, jak wygląda taki nasz typowy dzień na farmie na Hawajach. A więc to jest mój zestaw pracowy. Ja to nazywam Jungle Fashion. Nasz dzień pracy wygląda tak, że spotykamy się każdego dnia od poniedziałku do piątku o ósmej rano i rozmawiamy o tym, co będziemy robić danego dnia. Mamy jedną osobę, która jak gdyby prowadzi całe takie spotkanie, zarządza tym, kto gdzie idzie, co będzie robił. Oczywiście mamy wpływ na to, na przykład z kim chcemy iść, do jakiej grupy dołączyć, bo na przykład jedni, nie wiem, zbierają owoce, drudzy pielą jakiś ogródek albo ścinają trawę. I kiedy już to mamy wszystko ogarnięte, zapisane na tablicy, to wtedy zbieramy się do pracy. Kiedy jest dzień zbierania owoców, to robimy taką trasę przez całą plantację i patrzymy, czy gdzieś na przykład są jakieś owoce do zebrania. Tutaj akurat stoję przy papajach i teraz jest akurat słońce, więc za dużo nie zobaczycie, ale ogólnie wszystkie są zielone. Na tym drzewku dalej też wszystkie są zielone, nie ma żadnej takiej żółtej ani pomarańczowej. Tutaj trzeba się przedrzeć przez gąszcz do bananów. Wszystko, co widzicie tutaj, to są bananowce, które potencjalnie mają banany do zerwania. Tu jest na przykład taki super malutki bananowy rak, że tak powiem, ale on jest jeszcze za mały. Tutaj jest jeden, który mógłby się nadawać do zebrania. Chyba największa koncentracja bananów jest mniej więcej w tym miejscu. Tutaj zobaczcie, ile jest tych bananowych kiści, można powiedzieć. Tutaj jest jedna gigantyczna, ale one wszystkie jeszcze są zbyt zielone i te bananki są zbyt małe. One muszą jeszcze tak trochę dojrzeć i się napompować jakby. Tutaj jest kolejna. I tu wszędzie po obu stronach właśnie są bananowce. Teraz idziemy na poszukiwania soursopa i w ogóle zobaczcie, jakie piękne liście są po drodze. Przepięknie to wygląda. I dżungla po prostu totalna, bo to jest jakieś ukryte owocowe drzewko. I są piękne kwiatki przy okazji. I dużo komarów.
Nice.
Żeby zebrać niektóre owoce, musimy czasami się wspinać na drzewo. I ja wcześniej nie bardzo miałam okazję wspinać się na drzewa, ale <laughs> okazało się, że bardzo to lubię. I zawsze przy okazji tak zwanego Harvest Day wchodzę na drzewa, zbieram owoce, najczęściej z moim kumplem.
Zbieramy soursopa, nie wiem jak to się nazywa po polsku, ale bardzo je wszyscy lubimy, więc bardzo warto je zbierać. Okay.
Awesome, thank you. Do you want to try to grab another one?
Yeah, I can try. Udało nam się zebrać takie dwa duże soursopy. Jestem dumna z naszej drużyny, bo to jest owoc, którego wszyscy chcą. W ogóle spójrzcie na tego baby ananaska. Tutaj mamy owoce, które się oficjalnie nazywają black sapote i to jest takie, że wygląda trochę jak nasza pigwa, ale ogólnie chodzi o to, że już wam zerwę i pokażę. Jest takie całe zielone i dosyć twarde, natomiast o, w ogóle to, co widzicie tutaj, te mrówki, to to są fire ants i one bardzo pieką, jak cię dotkną. Natomiast można powiedzieć, że ten owoc jest dojrzały, kiedy ta góra się uniesie, a nie płasko przy owocu, więc te są już dobre. I zerwane owoce wrzucamy do naszej taczuszki. A awokado na przykład bardzo często zbiera się po prostu z ziemi. Jedyne, na co patrzycie, to to, czy nie jest gdzieś tam uszkodzone, nadjedzone czy zepsute. I jeżeli jest ładne, to po prostu bierzecie ze sobą. I oczywiście większość z nich jest niedojrzała i one muszą sobie dojrzeć już tak po prostu leżąc. I jak zrobią się miękkie, to wtedy są dojrzałe. Tutaj mamy jackfruity i śmieszne jest to, że one rosną całkiem nisko. Także mogę dosłownie dotknąć je ręką, bo stoję zaraz obok. Natomiast mimo tego, że on jest taki wielki, to jeszcze jest za mały. <laughs> On musi być taki napuchnięty dosłownie. Teraz możecie lepiej zobaczyć wielkość. Jest większy niż moja głowa, a nadal jest za mały. To jest urządzenie, które służy do zbierania właśnie między innymi cytrusów. Jest taka łapka, którą się po prostu ściąga pomarańcze czy coś innego z drzewa. I tutaj jest na dole gąbka, która zabezpiecza owoc, kiedy spada, żeby się nie obił za bardzo. I ogólnie ze zbieraniem pomarańczy jest tak, że wystarczy tylko trochę szarpnąć i jeżeli owoc odchodzi, to jest dobry, a jeżeli nie odchodzi, znaczy, że jeszcze jest za wcześnie. Kolejna pomarańczka w koszyku. To akurat tylko dotknęłam i od razu mi wpadła do koszyczka. I kolejna.
Na tym drzewie rośnie owoc, który się nazywa rolinia. I zaraz wam pokażę, jak wygląda. Tutaj nawet jeden jest dosyć nisko, żeby wam pokazać z bliska. Wygląda on tak, trochę jakby miał takie kolce, ale ten jeszcze jest niedojrzały, bo rolinia musi być żółta. Więc ten w ogóle nawet się nie nadaje absolutnie do niczego. Zobaczysz, tutaj są jakieś żółte rolinie, ale ostatnio je zbieraliśmy. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest, tu, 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 ale wszystkie są zielone. Tutaj jest naprawdę duża rolinia, ale ona też jest zielona niestety. I zbiera się je z drzewa za pomocą tego samego narzędzia, którym ja zbierałam soursopy. Czyli wkładacie owoc do koszyka i potem ścinacie jak gdyby tą nóżkę i on wpada do koszyka na bardzo długim kiju. I rolinia jest jednym z naszych ulubionych owoców, w ogóle wszystkich tutaj ludzi ever, więc jak tylko są rolinie, to wszyscy się zbierają, dzielą się tym owocem i jedzą wspólnie. I udało nam się zebrać dwie rolinie piękne, więc tak one powinny wyglądać. Muszą być mniej więcej trochę żółte, ale też takie brązowawe na końcach. Łup! Win! To, co teraz robimy, to wrzucamy owoce do wody z solą, która zabija różne pasożyty, więc wszystkie owoce są jakby czyste dzięki temu. I potem je wyjmujemy, przepłukujemy świeżą wodą i są gotowe. Mamy tutaj jeszcze takie dziwne owoce, których wcześniej nie próbowałam i żeby je zjeść, to wystarczy je po prostu tylko rozchylić i od razu tutaj już jest miąższ. To jest szalone. Nie mogę zapamiętać nazwy, marong, jakkolwiek by to nie brzmiało, spróbuję wam napisać też po polsku, ale wow, to po prostu wygląda niesamowicie. I tu jest jeszcze rolinia. A tak ten marong wygląda w środku. Jak się zdejmie tą kolczatą skórkę, to po prostu tutaj jakby na patyku macie takie małe cząstki, które wyglądają trochę jak ząbki czosnku. A tu jest zbiór dzisiejszego dnia, którym jest durian i to jest po prostu jeden z większych owoców ever i jeden z cięższych owoców i w ogóle to jest chyba największy, który do tej pory został zebrany na farmie. Tak jak go podnoszę, to on może ważyć pewnie z siedem kilo i ma strasznie ostre kolce. To nie są miękkie kolce, tylko zabójcze kolce, którymi naprawdę można się zranić. One są mega, mega ostre. Jeżeli chodzi o ten owoc, to albo się go nienawidzi, albo się go bardzo, bardzo lubi. Ja robiłam jego test na kanale dawno, dawno temu, pewnie ze cztery lata, jak byłam w Tajlandii. I on w ogóle jak jest dojrzały, to śmierdzi jak takie skarpety i ser w jednym, więc dlatego dużo osób go nienawidzi, ale też ma specyficzny smak, dlatego dużo osób go kocha. Jeżeli chcecie zobaczyć ten test, to wrzucę tutaj wam w prawym górnym rogu film, bo naprawdę To było moje pierwsze spotkanie z durianem. Tutaj mamy też selekcję bananów. <laughs> Niektórzy właśnie poświęcili trochę czasu, żeby posegregować banany i je tak właśnie ładnie poukładać. Znaleźliśmy właśnie bananowca, który ma już rozwiniętą kiść, ale jeszcze nie jest do końca dojrzały. W sensie ta kiść nie jest dojrzała. Natomiast samo drzewko jest już martwe, bo widać, że te liście są wszystkie takie, wiecie, szare, burę i niezielone, więc zetnę to drzewo. Znaczy banana. W ogóle z bananem jest tak, w sensie z bananowcem jest tak, że jak, jak już się zbiera kiść, to się ścina całe drzewko, bo ono po prostu już drugi raz nic nie urodzi. Upsi. I teraz trzeba wziąć kiść, a potem pociąć to drzewko na małe kawałeczki. Więc tak wygląda kiść i jak widzicie, one nie są do końca dojrzałe, bo żaden z nich nie jest żółty. No i są takie dosyć malutkie, no ale już i tak by nie urosły bardziej. Więc trzeba odciąć kiść, odciąć dół. A tak przy okazji, to to jest kwiatek. Bananowy kwiatek, ale ten jest nieotwarty, no bo jeszcze jest trochę za młody. I taką kiść się bierze na naszą owocową beczkę.
Taczkę.
Taczkę. Na naszą owocową taczkę. Jedną z częściej wykonywanych prac jest tak zwane oczyszczanie terenu, czyli jak widzicie tutaj wszystko jest porośnięte tak zwaną cane grass, trawą trzcinową, coś w tym stylu. I na przykład tam jest papaja, którą też trzeba normalnie jak gdyby odsłonić, czyli ścinamy tą całą trawę maczetami. I ten cały region tutaj właśnie był pokryty tą trawą i ostatnio udało nam się odkryć, słuchajcie, to. A to jest nic innego jak taka malutka plantacja ananasów. Ananasów dokładnie, dlatego że na przykład tutaj, jak widzicie, jest taki mały ananasek, który jeszcze w dodatku ma kwiatki i on sobie będzie rósł, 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 aż będzie mniej więcej taki duży i będzie można go zebrać. I jeszcze tutaj gdzieś z tej strony był kolejny ananasek. Ten wygląda w ten sposób. Ten chyba jest w ogóle jeszcze mniejszy, w ogóle taki malenieńki. W każdym razie to całe poletko, które tutaj widzicie, wyglądało tak. I tutaj wszystko po trochu tak odkrywamy, odkrywamy. Ten cały obszar był w ogóle mega zarośnięty, tej chatki prawie w ogóle nie było widać. A tutaj są banany. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest ukryty bananowiec, który ma zresztą bananki. I muszę teraz uwolnić tego bananowca z tej wysokiej trawy, żeby mógł sobie spokojnie żyć.
Więc zobaczcie, jak teraz pięknie to wygląda. Tutaj wszystko było zarośnięte dokładnie tak jak tutaj, a teraz jest czyściutko. Robimy też inne zadania, jak na przykład tutaj, gdzie musieliśmy pociąć parę drzew piłą łańcuchową i potem wynieść ich kawałki na taki specjalny stos. Jakby co, to to jest cięższe niż wygląda, bo wszystko jest mokre. Jak widzicie, praca jest różna w zależności od dnia i pogody, ale ogólna zasada jest taka, że jeśli wykonuje się ją z fajnymi ludźmi, to zawsze jest wesoło. Pamiętajcie, że nowe filmy wychodzą w każdą środę i w każdy piątek na kanale Beauty, więc widzimy się tam. Dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia. Pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to nadróbcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.